No teraz jedziemy po trawę <clears throat> dla krów. Ten brat jedzie tam z przodu, ja rowerem jadę. Bo chciałem wam <laughs> pokazać, jak to pozalewało pole z kukurydzą. Teraz tylko, żeby było cieplutko. O, jaka kałuża na drodze. To tak mogę powiedzieć, na 10 centymetrów była nad felgę rowera. Tutaj kukurydza zalana, lucerna też, chociaż tu jest górka, to spływa tam przy stodole. Tam wszystko spływa. Kukurydzka będzie miała wreszcie co z czego czerpać tą wodę. <laughs> Kurde, niemiłosierne te kałuże tutaj. Ledwo się rowerem jeździ. Takie błoto jest. Tu sudańska powschodziła już, ale też zalana. O kurde, tu jest największa kałuża. <laughs> Aż mnie rower przestawiło. Tu brat otwiera bramkę, bo tu krowy są po tamtej stronie. I tu wchodzą. Tam jest posiana życica. To jak będzie cieplutko, to wzejdzie, ładnie będzie rosnąć. Albo już jest na kanale filmik z siewem, albo nie. Jak nie, no to w najbliższym czasie będzie. Tutaj jeszcze koszenie było pierwszego pokosu lucerny. Też nie wiem, czy było, czy nie. Samolot leci, nie wiem. Sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa. Nagrywa się.
Amfibia!
<laughs> Amfibia! O! Ciekawe, czy ja rowerem przejadę. Raczej nie, ale spróbuję. Tu jest w ogóle taki rów. Kiedyś był normalny... O kurde! Przejazd, ale... Co? To zamknę. Teraz ciekawe, czy przejdę. Przejdę bokiem.
Chyba wyłączony jest. Ale lepiej tam wezmę patykiem. Dobra. Dobra. Jakbyśmy wiedzieli, że dzisiaj w południe nie będzie padać, to by było już spresowane. A tak nie jest. O. Dobra, jedziemy dalej. O, ale... Ja cię nie mogę. Tu jest właśnie ta życica posiana. Tu jest chyba hektar, jeśli się nie mylę. Sialiśmy zwykłym siewnikiem do zboża. Wysiewać się wysiewało. Zobaczymy, jak urośnie. I teraz w prawo zjeżdżamy. Tu nie wiem, czy ujadę rowerem w ogóle. Spróbuję. Ale już czuję, że ciężko będzie. Jeszcze z tyłu oponę mam łysą, ale to tam z przodu jest jak nówka, bym powiedział. No już się błoto robi. Za niedługo będzie taki moment na tej drodze, że będzie same błoto. Jeśli nie zarównali, bo tu wycinali niedawno podsłupy. Tu jest jęczmień. A nie, żyt. A nie wiem, żyto albo jęczmień. O właśnie, o tym mówiłem. Tu wycinali, a tu... Ojej! No i nie przyjechałem. Zatrzymało, woda robi swoje. Dobra, jedziemy dalej.
A dobra, przejechaliśmy. O, tu jest w ogóle kamień, którego kiedyś wyciągaliśmy. Ten większy. Ktoś sobie odłupał kawałek, bo myślał, że to granit chyba. A tu... Nie, zwykły kamień z tego pola był wyciągany. O, jesteśmy na łące. Widzimy się, jak już będziemy nakładać na przyczepkę. Dobra, już ładujemy. Trawę już dojechaliśmy. Tam to też jest ta nasza łąka, tu jest nasza, tylko wzięliśmy stąd, bo tu jest mokrzej. Jak oceniasz <laughs> tą łąkę po deszczu?
Zajebiście.
Posepuj trochę.
Nie no.
<laughs>
O, sami się pierdolą.
Tu niedaleko. A nie, tu chyba już... Gdzie te tamę rozwalili? Tutaj?
No to jak to
To tutaj była kiedyś tama największa. <laughs> Tak, tej wody było po kostki albo i więcej.
Po tej wody było więcej. Po kolana.
Po kolana. A teraz co oni tu robili? No co oni tu robili, że wytegowali to?
A chuj tam.
Ale zniszczyli tą tamę koparką. I na całe szczęście, bo jeśli by przy takich opadach była ta tama tutaj, bo to była największa, bo tu na odcinku,
A, podglądali, gdzie kto ścieki do rzeki.
ano, bo tu była pierwsza i największa tama, którą bobry zawsze odbudowywały. My niszczyliśmy, rozbieraliśmy, one odbudowywały.
Ty, tylko tak patrz, żeby mi się nie narobili przy dawaniu.
Dobra, ty będziesz dawał, nie? <laughs> Nie no. Bo tu na odcinku tam 400 metrów, czy 500 metrów było. Nie więcej. Było ile tam?
Co?
Tu z 400 metrów na odcinku. Ile tam było?
Co?
Bobrów ile?
A 5 tam.
5 tam. Naprawdę. I każdą rozbieraliśmy po kolei. No to...
Te dwie są na pewno rozebrane. No.
Tam w powietrzu.
O, to te są rozebrane, a dalej nie wiemy.
Dalej nie wiem, bo tam nie byłem.
No. Ale jakby one tu były nadal,
To chuja by mnie ten tu łąkę.
to by my tej łąki nie widzieli.
Po co ja żem to kosił, kurwa, teraz?
Nie wiem.
Nie no, żeby Ursus był sprawny, to zebrali by byli.
No tak, bo popsuło się. Co się popsuło? Kabelki się popsuły.
No, żeby...
Coś jest z kablami od rozrusznika, od zapalania w ogóle.
Chuj wie, jak to się nazywa. Ta, co przetwarza z 12 na 2,5.
No, od przetwornica!
Nie wiem.
No i tam się coś popsuło w kabelkach. Spaliły się te bezpieczniki, oba naraz. Myśleliśmy, że jak nie odpalał, to myśleliśmy, że coś w rozruszniku. Ale jednak nie. I wyszło, że te jakieś kabelki, coś się popsuło. No i Ursus nie odpala. I stoi biedny. Się zapyta. Co?
Ile tego się naładowałem?
Nie wiem.
Gresa, no to się zbierało belkę, tak?
Z czubkiem chyba.
Żeby na rano zerknął, nie chcę.
Nie starczy ci na rano.
Musi.
Jedna to ci starczy na raz.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Jak całą to nie przyjadę. <laughs> Się zapytacie, czemu przyjechałem rowerem, a czemu nie pojechałem z bratem. Chciałem wam nagrać to ten Armagedon.
Jak to ma?
<laughs> Mrzawka przeleciała. <laughs> No.
Ja chodzę chłopem.
A ten oto człowiek narzekał, że nie pada. To teraz pada ze 3 dni z rzędu i z 5 burz było. I to burz, nie jakiś popierdółek.
Ale we Warszawie chyba bardziej długo.
A co ty myślisz, że na wsiach u rolników, gdzie potrzeba, będzie padać najmocniej?
Ja.
No.
Nie, ale w kałużach nie widać tej trawy, co my w stoją.
To musiała się dobrze zasiać.
Wypłynęła, gdzie popłynęła w pizdu?
<laughs>
Ale się chyba ruszy tym na
Ale to kawałek, no i no z tamtej strony trzeba.
Tam jest lepsza trawa.
<laughs> Sprawdzę w ogóle, ile baterii mam w telefonie. O, 15%. No, na chwilę starszy. Nagram wam jeszcze drogę powrotną, jak naładujemy, bo czuję, że coś będzie ciekawie. Mieliśmy jechać trzypekiem, ale tamten oto się nie zgodził, dzban jeden. Ja mówię, pociągnie. Już widzę, jakby <laughs> pociągnął. Piotrek, czemu nie pojechaliśmy trzypekiem?
Bo by ni chuja nie przejechał.
A, tam gadasz.
No, on by nie przejechał, ale
Na drodze by stał.
na drodze by stanął.
Chociaż.
Nie, nie, nie czerta.
Może.
A ja chciałem ten gnój wozić.
<laughs> Co?
Ja miałem to na ten jęczmień gnój wozić.
No. <laughs> Już widzę.
Ale ojciec wczoraj mówi, żebym nie woził, bo jak przyjdzie belki wywieźć stąd i tu z trzy łąki obok, to ni chuja się nie przejedzie.
Tam dalej. Ty, ja nie wiem, czy w ogóle się z belkami przejedzie.
Zamknij ryj.
<laughs> A, specjalnie będę gadał, że się zakopię.
No, tak się zakopiesz, to będziesz kurwa go ciągnął.
<laughs> Tam zębami. Ty, co trzeba tak z rozsądkiem naładować.
Czego?
Tej trawy.
Tutaj?
No.
No dalej.
<laughs>
Belek to nie wiem, głowę chyba. Wszystko wywożone to
No.
Na te łąki to nie ma problemu.
No jakbyśmy tam przyczepą wjechali
No i żeby ta przyczepa tam została.
do zimy.
Żeby było rozładowane.
Już była taka sytuacja kiedyś, 2 lata temu. Co?
17!
No to 3 lata temu. Tata naładował belek. Przyczepę.
Człowiek głupi, kurwa, presowali my na dwa, a po belki przyczepą się.
Ta, na dwa presowaliśmy, a przyczepą przyjechane po belki. Tata nałożył 8 belek. Podczepiamy tego Belarusa. Ruszył może z metr, pół i przyczepa po ramę. I biedak jej nie mógł wyciągnąć. Ale ja się nie dziwię, była rozładowywana i załadowana na tamtej łące.
A ojciec chciał, żeby to rozwalić.
Tak, <laughs> rozwalić.
Dzisiaj.
He? Chyba już, bo się rozwali.
Nie rozwali. Ciężko jest, to się uda.
<laughs>
Dobra, ja nie chcę tu jutro przyjeżdżać z rana. Ty jeszcze tą krowę musimy
Coś... Którą?
Tą co uciekł.
A.
Ty, Weronice każemy ręcami dawać.
<laughs> Dobra. No ile masz wody? Napij się.
Pada. To jest woda.
Tam rzekę możesz... O, przejdę.
To jest woda na łąkę, tak.
<laughs> Zostawić. Przejdę się na rzekę, zobaczysz się tam. Ej, gdzie to się wchodziło?
No tu nie wejdzie to co. Tu jak krowa jest, weź krowa jest.
To wam pokażę, gdzie ta tama była. Tu się chyba wchodziło, ale... Nie, tu zarosło, zarosło. Może tutaj gdzieś przejdę. No tu już trzcina, można powiedzieć. Czekaj, tu jest jakieś zejście. A, bo to boberów zejście. Boberki. O kurde, a mokro. O, może będzie widać. Wezmę w rękę. To zbliżenie zrobię. Tam o była tama. Mam nadzieję, że to widać. No tam była tama. Taka wielka. Tam dalej nie wiem, nie, chyba widać nie będzie, tam są pozostałości po naszych rozbiórkach. Ale no co, koparką przyjechali, rozwalili. O i już. Dobra, to ja idę jeszcze do brata, bo chyba już idziemy. Dobra. Czyli tutaj ładnie płynie. Znaczy, <laughs> nie tutaj, tam w rzece, chociaż tutaj też nie za ciekawie. Ale dobrze, dobrze.
Co chciałeś?
Jedymy.
Jadymy, no dobra. To widzimy się, jak będziemy wyjeżdżać. Dobra, jedziemy. Muszę dogonić brata. Ne. Przydałby się kład. Dobra. Przejeżdżanko przez rowik, czemu nie? O, jak pięknie. Oj, oj, oj. Opa! Kurde. Nie ujadę. Tu jest taka góra, że mi się w rowerze koło podnosi. O kurde. O, <laughs> już nie ujadę. Dobra, tu już płasko. W miarę. Jedziemy. Ale się ciężko jedzie. Po łące. Jedziemy. Tu będzie miejsce takie groźniejsze, gdzie to błoto. I potem na drodze. Kurde, tu kapie, żeby mi na telefon nie dokapało. Bo nie jest wodoodporny. A i tam, gdzie mówiłem, że czy jest jęczmień, czy to no jęczmień tam jest. Się nie pomyliłem. Tu też będzie jęczmień. A, już się zaczyna tutaj błotko.
Nie ma jak obok przejechać. O kurde! Ajajaj. O nie, <laughs> nalało mi się do gumowca. A stanąłem na brzegu, no nie. Najgorzej. Najgorzej. Dobra, widzimy się na tamtej drodze. Dobra, trzeba położyć słupki, żeby brat przejechał. Pyk. Pyk. Leży i pyk. Dobra. Nagram wam to z bliska. Co? <laughs> A, zapomniałem. Aha, profesjonalna melioracja. <laughs> Bo tu ogólnie rów jest. <laughs> Dobra. Oj, Belarusek poczuł. Dobra, stawiamy szybciutko słupki. Kurde. O, dobra. Pyk. Jeden. Pyk. Drugi.
O, właśnie. O. Na szczęście, że jest wyłączony pastuch. Dobra, i przejeżdżamy. O, dawaj, jest. Oj, oj. Dawaj, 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 dawaj. A, mieli. Ale ślisko. O, dobra. Oj, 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 bokiem. A, dobra. O. Przerzutki nie chciały wskoczyć. No nie. Dobra, opuszczamy na najniższe jazda. Oj, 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 oj. Panie i panowie. Nie da się <laughs> przyspieszyć, bo koło mieli. No to taka przejażdżka. Kurde, nie idzie nagrać tego. Ale ucieka, ucieka. Dobra. To w tym odcinku to będzie na tyle. Zapraszam was do oglądania innych filmów. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, jak u was wygląda na przykład pola po deszczach. Do następnego. Cześć.